Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Jutro pogoda niewiele się zmieni. Może będzie trochę cieplej, zarówno w dzień, jak i w nocy, ale upały na razie nam nie grożą. Zaczynamy Teleexpress we wtorek, dwudziestego trzeciego marca. Zapraszam. Szczyt trzeciej fali pandemii koronawirusa w Polsce jeszcze przed nami, ocenia Ministerstwo Zdrowia. Dzisiaj odnotowano ponad szesnaście tysięcy nowych zakażeń. Stąd też apele o ograniczenie kontaktów społecznych i przejście na pracę zdalną wszędzie tam, gdzie jest to tylko możliwe. Tomasz Grodzki zapowiedział, że sam nie zrzeknie się immunitetu. Wniosek o jego uchylenie złożyła do Senatu prokuratura, która chce postawić marszałkowi cztery zarzuty korupcyjne. Teraz znakomita informacja dla kibiców piłkarskich. Telewizja Polska w najbliższych latach będzie miała wyłączność na pokazywanie meczów reprezentacji Polski. O historycznej umowie poinformował prezes T V P Jacek Kurski. Rok temu premier Wielkiej Brytanii Boris Johnson ogłosił pierwszy lockdown. Dzisiaj Brytyjczycy czczą pamięć wszystkich osób, które zmarły w tym kraju z powodu COVID dziewiętnaście. Wracamy do kraju, bo tu oszust szczepionkowy w rękach policji. Funkcjonariusze z Poznania zatrzymali dwudziestopięciolatka, który w internecie oferował do sprzedaży szczepionki na COVID dziewiętnaście. Tysiąc lat wspólnej historii i plejada bohaterów łączących oba kraje. Obchodzimy Dzień Przyjaźni Polsko-Węgierskiej. Jego pomysłodawcą był prezydent Lech Kaczyński. Za chwilę pamiątkowe skarpety, czyli hit sprzedażowy z Tarnowa, a później nieco inne klimaty i tematy, wśród których między innymi z podróży przywozi się różne rzeczy, a z Tarnowa można wrócić w skarpetkach, za to pamiątkowych, bo z motywami nawiązującymi do grodu Leliwitów. Do wyboru są dwa warianty, w gałązki tarniny i w maszkarony. Zamek Królewski w Warszawie gości wyjątkowe obiekty, które przyjechały prosto z muzeów watykańskich. Są główną częścią ekspozycji arcydzieła z Watykanu, wystawa w stulecie urodzin Jana Pawła drugiego. Polak, Węgier, dwa bratanki, ale w czwartek sentymenty pójdą na bok. Wyjazdowym meczem z Madziarami Polacy rozpoczną eliminację do piłkarskich Mistrzostw Świata. Na zgrupowaniu biało-czerwonych w Warszawie praca w re. W części muzycznej utalentowany syn wielkiego muzyka. O kim mowa? O tym Marek Sierocki. Cześć. Romeo i Julia powrócili do Wodzisławia Śląskiego. O sile ich uczucia można się przekonać naocznie, bo zamieszkali na stawie. Miłość w Wodzisławiu Śląskim na koniec Teleexpressu. Za chwilę ten ekstra, a jutro spotykamy się o siedemnastej. Zapraszam, do widzenia. Dzień dobry, zaczynamy Teleexpress Ekstra, a w nim na początek sytuacja w szpitalach.
Zwiększenie bazy łóżkowej dla pacjentów z koronawirusem i dodatkowy sprzęt medyczny w szpitalach. Do placówek kierowani są także dodatkowi medycy. W całym kraju trwają przygotowania przed spodziewanym szczytem trzeciej fali pandemii. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok jest Międzynarodowym Rokiem Owoców i Warzyw. To od polskich rolników nie mają sobie równych. Nasze pomidory smakują wyśmienicie, to samo jabłka, maliny, długo by wymieniać. Inspektorzy informują jednak o dużej skali fałszowania pochodzenia żywności, szczególnie w przypadku mięsa. Gdyby mogli Państwo przekazać pamiątkę potomnym, to co by nią było? Właśnie takie rozterki mają mieszkańcy Dzierżoniowa na Dolnym Śląsku. Tworzą kapsułę czasu, która zostanie otwarta w dwudziestym drugim wieku. Często nawet nie wiemy, jakie skarby trzymamy na swoim strychu w piwnicy, a nawet w ogródku do zajezdni muzealnej Brus w Łodzi trafił zabytkowy wagon tramwajowy. Przez lata jeździł po łódzkich torach, a później niszczał na działce. Przetrwał potop szwedzki i najazd pruski, aż w końcu dwieście lat temu niemal go rozebrano na materiał do budowy pobliskiego folwarku. Teraz zamek Gryf w Proszówce na Dolnym Śląsku będzie przebadany i częściowo zrekonstruowany. A dalej też będzie u nas ciekawie, oto kolejne tematy w skrócie, między innymi ciasto, które zasmakowało królowej Bonie. Przez te drzwi przeszło wiele pokoleń młodych rzemieślników. Teraz one same przechodzą renowację. Trwa odnawianie stuletnich dzieł starych mistrzów stolarstwa w Zespole Szkół Rzemiosł Artystycznych w Jeleniej Górze. Ptaszki ćwierkają, że aura nie sprzyja pracom przy gniazdku, ale tego bociana to nie zraża. Wrócił do domu w Beskidach i urządza lokum. Żaby też na naszej mapie, proszę bardzo. Kwitnienie drzew wiśniowych to niechybny znak wiosny nie tylko w Japonii, ale tylko w tym kraju. Zjawisko to traktowane jest jak święto. Do wiśniowych ogrodów zjeżdżają tłumy, by cieszyć oczy widokiem, a nozdrza zapachem. A piłkarzy Śląska Wrocław ośmielać będzie chciał teraz Jacek Magiera, były szkoleniowiec Zagłębia Sosnowiec, Legii Warszawa i młodzieżowych reprezentacji Polski, został trenerem wojskowych, tym razem tych z Dolnego Śląska. Czas na informacje muzyczne. dwadzieścia pięć lat temu na pierwsze miejsce amerykańskiej listy przebojów trafił utwór Because You Loved Me w wykonaniu kanadyjskiej gwiazdy Celine Dion. Piosenka utrzymywała się na szczycie przez sześć tygodni, o czym Marek Sierocki, fan Celine Dion.
Utwór.
To było nie najdłuższe, ale intensywne spotkanie. Kolejne już jutro o stałej porze, a teraz program O co chodzi dziś prowadzi Tadeusz Płużański. Zapraszam. Do widzenia.